Oczekiwanie z sonetem Guido Haromszeki. Wyschnięty strumień oczekuje wody. Cierpliwy pielgrzym na zbawienie czeka. Samotny człek na drugiego człowieka. Czekają na cud we wiarę ubodzy. Czeka na miłość ten, co jej nie zaznał. Liczy na szczęście i na nowe życie. Kwiatopodobne, dozgonnie szczęśliwe. Staw kłamliwych słów, aż wypłynie prawda. A ja przez muzę, skażony wolnością, czekam gotowy, pogodzony z losem. Przed snów doliną dojrzałego lata. Czekam, aż skrzydła u ramion urosną, z pomyślnym wiatrem w przestrzeń się uniosą ku wzgórzom sinym, skąd się nie powraca.